Deus in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia.
Czym jest seminarium? Seminarium jest miejscem, w którym młodzi ludzie przygotowują się do kapłaństwa. Miejscem, w którym studiują, miejscem, w którym formują się duchowo, miejscem, w którym uczą się technik pracy duszpasterskiej, miejscem, w którym uczą się żyć razem, bo wszystkie te cechy są potrzebne przyszłemu kapłanowi. Studia, które są wymogiem oczywistym, formacja duchowa, aby ci, którzy stąd wyjdą, byli przede wszystkim świadkami, a nie tylko suchymi nauczycielami, będą pracować razem, dlatego też razem się przygotowują, razem żyją w jednej wspólnocie. W naszym seminarium żyją razem księża, bracia i alumni.
Znajdujemy się na terenie Wyższego Seminarium Duchownego Księży Pallotynów w Ołtarzewie. Nasze seminarium mieści się niedaleko Warszawy. Uczą się tutaj klerycy nie tylko z Polski, ale również z Białorusi, z Czech, Słowacji, a także z Afryki.
Kiedy wreszcie wyruszysz w drogę, kiedy znowu poczujesz wiatr, w swoim sercu poniesiesz ogromny świat.
Myślę, że tylko ci mogą przekazać Boga ludziom, którzy sami z Nim coś przeżyli. Seminarium jest dla mnie takim doświadczeniem mocy Boga w dwóch sakramentach. W sakramencie pokuty, gdy Chrystus mówi, że przebacza, i w sakramencie Eucharystii.
Bo jeszcze można żyć, można dobrem wypełnić czas. Zechciej tylko iść.
Każdy człowiek szuka, powinien szukać właściwie odnalezienia swoich korzeni, odnalezienia tego zapisanego przez Chrystusa Jego obrazu, obrazu Jego Ojca. I, i właśnie dla mnie czas seminarium jest takim właśnie powrotem do źródła, powrotem do korzenia. Tutaj już teraz coraz bardziej, bardziej świadomie przeżywam swoje człowieczeństwo, dojrzewam do tej takiej bardzo osobistej, intymnej i odpowiedzialnej decyzji przyjęcia daru Chrystusowego kapłaństwa i, i szczególnego w nim uczestnictwa.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Najtrudniejszą dla mnie sceną do zagrania jest scena ośmiu błogosławieństw. Tam Jezus jawi się jako nauczyciel. Wychodzi swoją nową nauką. Mówi coś zupełnie nowego, ale jakże wspaniałego. Jest to trudne do zagrania, ponieważ no ja nigdy nie byłem nauczycielem i dla mnie jest to nowe doświadczenie przede wszystkim. Ta rola stawia przede mną nowe wyzwania. Jest to nowe doświadczenie nie jako ucznia Jezusa Chrystusa, ponieważ no, ja jakoś muszę się wcielić w rolę właśnie mojego Pana i Zbawiciela. Zdaję sobie z tego sprawę, że każdy ma jakiś inny obraz Jezusa. I ciężko jest y, też pokazać każdemu na swój sposób tą rolę. Natomiast ja staram się to zrobić bardzo tak naturalnie. Staram się, aby ten Jezus był przede wszystkim człowiekiem.
Ten, który wszystko wie, to wszyscy na pewno wiedzą, ale to, że On jest, mieszka, że jest z nami, z ludźmi tutaj, to chcę pokazać na tej scenie, tutaj w kościele, że Jezus jest przede wszystkim z tobą. Jezus chce być zawsze z tobą.